jakieś tam operacje plastyczne, dobrze pozują i to jest, to dla mnie to jeszcze jest okej. Najbardziej chujowe to jest, jak ktoś udaje, że wygląda lepiej niż w rzeczywistości, w sensie photoshopuje zdjęcia. Bo to sprawia, że później te obserwatorki takich influencerek no wpadają w kompleksy. I teraz wam pokażę yy, Patrycję Molczanow. Ja bardzo fajna Patrycja jest, nie wiem czemu to zrobiła, no ale... No i mamy tutaj zdjęcie Patrycji Molczanow. Ona wrzuciła to zdjęcie dwa dni temu, osiemdziesiąt cztery tysiące polubień. To były trzy zdjęcia jakby w jednym, wiecie o co chodzi. I teraz patrzcie, no, no ładna dziewczyna, nie? Luks, po prostu luks figura. Tylko kurwa, tutaj ja nie wiem co im się odpierdala w tej chałupie. Patrzcie, uszczelka idzie, a tu akurat gdzie jest bioderko, uszczelkę kurwa tak jakoś wyjebało w bok. Tutaj też jakoś tak widzicie, te linie tutaj nie są proste, tylko też jakoś tak akurat tam, gdzie tyłek powinien być większy, to i uszczelkę jakoś odchyla, więc no uroda Patrycji robi nawet na budynkach mocne wrażenie. A na następnym zdjęciu z tej serii, czyli tym drugim tutaj o, no to już o, uszczelka się już jakoś wyprostowała. Tutaj też już widać są proste te, nie wiem, jakieś tam ozdoby, czy kolumna, czy co to tam tutaj jest. Nie wiem. Na trzecim zdjęciu no też te uszczelki, ale to już delikatnie, to już tak tego nie widać, nie? Więc tutaj to jeszcze może by nikt nie zauważył, że tutaj nagle ściana idzie tak no delikatnie w bok, widać tutaj tą jakąś pracę, ale to by jeszcze uszło. Najgorsze jest to pierwsze zdjęcie. Ja tam słyszałem, że ta willa, no tam, że i wilgoć wychodzi podobno, ale kurwa, no Patrycja, jak uszczelki przy robieniu zdjęć się wyginają, no to będzie kurwa nieszczelne okno i tam się nie ma co dziwić, że zimą w tym holu jest y, chłodno, no. Trzeba zmienić uszczelkę. Kolumna też, jak się tak będzie wyginała, to to pierdolnie na łeb. Oczywiście yy, było, że przepiękna kobieta, Patrycja dziękowała za yy, ko- dobre komentarze. No ja tutaj napisałem, yy, Pati kochanie, wyglądasz dobrze na żywo. No Patrycja bardzo ładna dziewczyna, ja nie wiem po co przerabiać. No i zdjęcie już zniknęło z, z internetu. Szkoda. Teraz pewnie za kilka, za trzy, cztery dni, jak zrobi się o tym głośno, bo ja uważam, że to jest bardzo chujowe, nie? Bo to wprawia, sprawia, że młode dziewczynki to mają kompleksy, bo kurczę, te influencerki takie piękne, takie kształty mają kobiece. No ja takich nie mam i tym dziewczynkom jest przykro, nie? Ja uważam, że Photoshop jest w chuj gorszy od robienia sobie nawet operacji plastycznych. I teraz za kilka dni pewnie Team X się naradzi i wymyślą, że nagrywają taki film, że specjalnie przerabiają zdjęcia, żeby zobaczyć, kto jest spostrzegawczy, żeby zobaczyć, kto zauważy, że taki prank. Ale powiem tak, już była influencerka, która też próbowała coś zatuszować filmem I nie wyszło jej to najlepiej. Nie polecam. Mi, mi jest smutno, nie? Bo kogo jak kogo, ale Patrycję to ja bardzo, bardzo lubię. Bardzo mocno lubię. Ale no, nie mogę być ślepy, Patrycja. Nie idź tą drogą, Patrycja.